Perły Morza Śródziemnego. Kreta. Odwiedzimy Kretę, największą wyspę Morza Egejskiego. Będziemy pływać wśród tysięcy ryb. Odwiedzimy Wyspę Trędowatych, poszukamy śladów drugiej wojny światowej, zobaczymy, jak żyło się trzy tysiące sześćset lat temu w Knossos. Na koniec przeżyjemy emocjonujące nocne nurkowanie. Jak głosi legenda, to na tej tajemniczej Krecie urodził się Zeus, najpotężniejszy z greckich bogów. Naszą bazą jest Elunda, rybackie miasteczko ze świetną turystyczną infrastrukturą.
So, welcome to the dive center Blue Dolphin, which is located here in the hotel Grecotel Elounda Village.
Witamy w klubie płetwonurków Blue Dolphin, Błękitny Delfin.
It's one of the biggest dive sites here that we have in front of our hotel, and we have here the pleasure to have the nicest dive sites in whole Crete.
Jedno z najlepszych miejsc do nurkowania znajduje się na wprost hotelu. Mamy najlepsze nurkowiska na całej Krecie.
Uh, we have twenty-four dive sites all together, twelve around the island, which is just in front of us, and another twelve which is around the coast uh, in direction Agios Nikolaos.
W sumie jest ich dwadzieścia cztery. dwanaście dookoła widocznej na wprost wyspy i dwanaście wzdłuż wybrzeża w kierunku Agios Nikolaos.
We make twice a day excursions with a boat, and if you like to go from our house reef, which is really nice, we have uh, the opportunity.
Nurkujemy dwa razy dziennie. Jeśli chcecie nurkować w House Reef, to bierzcie butle i wskakujcie do wody.
After you make the appointment, you just take the tank and then try and go in the water.
Nie do wiary. Nurkujemy tuż przy hotelu. Zobaczymy, czy jest tu tak ładnie, jak zapewnia przewodnik. Trudno o większą niespodziankę. Otaczają nas gęste ławice ryb. Woda ma temperaturę dwudziestu dwóch stopni i znakomitą przejrzystość. Wszystko wskazuje na to, że nurkowanie na Krecie dostarczy nam niezapomnianych wrażeń. Schodzimy wzdłuż skał. Zatrzymujemy się, by podziwiać ławice na rybku. Duże osobniki wiodą samotniczy tryb życia. Ta ryba nie jest, jak nam się w pierwszej chwili wydało, rogatnicą. To Stefanolepis, który przedostał się tu z Morza Czerwonego przez kanał Sueski.
Kilka metrów dalej odkrywamy aplazję, która wyraźnie gdzieś się śpieszy. Inne osobniki z tego gatunku podążają w tę samą stronę. Ze zdziwieniem odkrywamy kłębowisko aplazji pożerających śniętą rybę. Na głębokości piętnastu metrów spotykamy żerującą barwenę. Przekopuje piasek w poszukiwaniu drobnych mięczaków i innych bezkręgowców. Piaskową łachę porasta zwarta posydonia. Jej liście są obklejone przezroczystymi stułbiopławami. Wkoło nas roją się malutkie rybki, którym posydonia daje schronienie. Dostrzegamy rozgwiazdę, która usiłuje pobić rekord prędkości. To wężowidło, które szuka zacisznego schronienia. Obserwujemy dziwne, pozornie bezkształtne zwierzę. To duży ukwiał Alicia mirabilis. W dzień się chowa, w nocy zadziwia swoim pięknem. Zapamiętujemy miejsce, żeby tu wrócić, gdy zajdzie słońce. Kreta urzeka swoim pięknem. Licząca dwieście pięćdziesiąt kilometrów długości wyspa ma wiele urokliwych zakątków. Jej urozmaicone wybrzeże i piaszczyste plaże przyciągają licznych turystów. W niektórych zatoczkach czas stanął w miejscu.
Głębokie wąwozy wewnątrz wyspy są prawdziwymi pomnikami przyrody. W górach kryją się oślepiająco białe wioski. Ich mieszkańcy wciąż kultywują dawne obyczaje. Jesteśmy w Kritsa. Miejscowe kobiety wykonują szydełkiem arcydzieła.
Και φέρτε άλλα μου γυαλιά.
Wszędzie wiszą delikatne obrusy i serwety. Warto kupić tu pamiątkę lub prezenty dla najbliższych. Największy skarb mieszkańców Krety rośnie w górach i dolinach. Każde urodzajne miejsce jest obsadzone drzewami oliwnymi. Zdaniem Kreteńczyków to spożywanie oliwy z oliwek jest przyczyną ich długowieczności. Zobaczmy, jak się wytłacza tę cudowną oliwę.
We are talking for small olives, the local Koroneiki olives.
Na Krecie tłoczymy oliwę z miejscowej odmiany małych oliwek koronejki.
These are the olives we make uh, olive oil, the Cretan olive oil.
Są małe, ale bardzo oleiste.
Very small, very small, but they are full of oil. Uh-huh. If you think that uh, normally out of four kilos, we make one kilo oil.
Z czterech kilogramów oliwek wytłaczamy litr oliwy.
To bring the olives up to this tanker, let's say, we call it in Greece kofinida.
Wrzucamy oliwki do tego leja. Mieści się w nim pięćdziesiąt kilogramów.
This is big enough for fifty uh, kilos olives. Uh, then the olives, they come down slowly through this here hole and through these things here down to the press.
Oliwki wypadają tym otworem wprost pod żarna, które osioł wprawia w ruch.
And as the donkey goes around, then we crush the olives.
Kamień musi się obrócić ponad trzydzieści razy, żeby dobrze rozgnieść oliwki.
Uh, slowly, normally the donkey has to go around something more than thirty times till we crush the olives. Then from this point here, we get the crushed olives, we put them in this linen, let's say, and we carry them to the press.
Miąższ wkładamy do koszy i zanosimy do prasy. Ponieważ zależy nam na zdrowiu, kupiliśmy kilka litrów. To miejsce nosi nazwę Jimmy's Reef. Podobno jest tu wiele strzępieli i są naprawdę duże. Zaraz się o tym przekonamy.
Ten strzępiel odpoczywał na gąbce, ale ucieka na nasz widok. Jesteśmy na głębokości dwudziestu pięciu metrów. Wszędzie są strzępiele. Kolejna ryba wypoczywająca na gąbce. Podpływa do nas kilka graników smugowych. Znowu strzępiel na gąbce. Zapewne te ryby wybierają miejsca, z których mogą obserwować swoje terytorium. Najwyraźniej wśród kreteńskich strzępieli panuje moda na gąbki. Nie potrafią im się oprzeć. Podpływamy do naszego przewodnika. Wokół roi się od ryb. Poruszając rękawicą, Laki zwabia ławice ryb. Niektóre skubią go w palce. Dookoła niego tłoczą się chromisy, strzępiele, kirysy, bobsy, prażmy. Domyślamy się, że ryby przywykły do tego, iż płetwonurkowie je dokarmiają. Następnym razem nie zawiedziemy. Syci wrażeń wybieramy się na przechadzkę w pobliżu hotelu. Elunda leży nad płytką zatoką, w której niegdyś wydobywano sól.
To miła i spokojna wioska rybacka, której życie toczy się wokół portu. To idealne miejsce na spacer. Postanawiamy się wybrać na wycieczkę na pobliską wyspę Spinalonga. Płyniemy tam z Lakim. Spinalonga ma dla Kreteńczyków szczególne znaczenie. Na początku trzynastego wieku Wenecjanie podbili Kretę i postanowili wybudować na Spinalondze potężną twierdzę. Nie do zdobycia. Zajęło im to trzysta lat. Kiedy w tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Turcy podbili Kretę, Spinalonga pozostała w rękach Wenecjan przez pięćdziesiąt lat. Turcy zniszczyli ją dopiero w tysiąc siedemset piętnastym roku. W dwudziestym wieku, zanim Grecy odebrali Kretę Turkom, Spinalonga stała się leprozorium. Przez sześćdziesiąt lat trędowaci odbudowywali twierdzę do obecnego stanu. Pora na kolejne nurkowanie.
Uh, we are here in the dive site Explosion, direct behind us.
Znajdujemy się w miejscu zwanym Eksplozją.
You see on top the big hole that, that is made after the German explode their cannon that it don't get to the hand of the uh, British Army when they come and uh, help the Greek resistance to free the country.
Za nami widać wielki lej po wysadzeniu działa. Niemcy nie chcieli, by wpadło w ręce Brytyjczyków, którzy wyzwalali Kretę. Poszukamy śladów tego wybuchu. W tym celu zejdziemy na głębokość czterdziestu metrów.
Otaczają nas ławice ryb. Laki wskazuje nam miejsce, w którym znajdują się pociski armatnie. W wyrwanych przez eksplozję skałach zadomowiły się strzępiele. Są ufne, ale wolimy się do nich nie zbliżać. Napotykamy parę graników smugowych. Na głębokości czterdziestu metrów obserwujemy ławice żerujących serioli. Dzięki dużej przejrzystości wód nawet tutaj dociera światło słoneczne. Na piaszczystym dnie czai się bentozaur. Przy nim leży rozgwiazda Astropekten. Na nasz widok bentozaur pokazuje kolec i ucieka. Czas wracać. Po drodze penetrujemy niewielkie wąwozy. Natrafiamy na stągwicę, największego ślimaka Morza Śródziemnego. Niestety jest coraz rzadszy. To nagoskrzelny ślimak bez skorupy, którego przysmakiem są gąbki. Kolonia tych czerwonych gąbek zadomowiła się na muszli szołdry. Przewodnik miał rację. Wody przybrzeżne Krety mają przebogatą faunę i florę. Kilkadziesiąt kilometrów od Elundy znajduje się Knossos, miejsce, którego będąc na Krecie nie można pominąć.
Ruiny należą do tajemniczej kultury minojskiej, która rozkwitła na tych ziemiach w pierwszej połowie drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Sam pałac liczył ponad tysiąc trzysta komnat. Według legendy był w nim labirynt, w którym król Minos uwięził Minotaura, pół człowieka, pół byka, syna jego niewiernej żony. Nieco surrealistyczna architektura robi wielkie wrażenie. Odwiedzamy również Agios Nikolaos, największe miasto wschodniej Krety. Warto zobaczyć piękny port, który wrzyna się w miasto. I katedrę o wystroju typowym dla świątyń prawosławnych. Obok znajduje się targ, na którym można kupić wszystkie miejscowe produkty. Spacer kończymy w typowej kreteńskiej restauracji, rozkoszując się miejscowym daniem zwanym suflaki. Na koniec odwiedzamy sklep, w którym można kupić naturalne gąbki z Morza Egejskiego. Ciekawe miejsce, ale wolimy oglądać gąbki w ich środowisku naturalnym.
That is the fine quality, one of the best quality.
To gąbki najwyższej jakości.
That is another quality. This is coming from Adriatic Sea.
Te są z Adriatyku,
That is the Cretan sponge.
a te z Krety.
Some small countries had it, but not too many.
Postanawiamy odwiedzić dostrzeżony podczas pierwszego nurkowania gigantyczny ukwiał. Znowu nurkujemy tuż przy hotelu, ale tym razem w całkowitych ciemnościach.
Światło latarek hipnotyzuje niektóre ryby. Inne, jak ta murena, nie zwracają na nas uwagi. Zwykle ukryty w dzień uchowiec teraz patroluje swoje terytorium w poszukiwaniu pożywienia. To samo robi mieszkaniec Posydonii, ślimak Phalium granulatum. Róg trytona jest prawdziwym specjalistą w chwytaniu i pożeraniu rozgwiazd. Nareszcie zbliżamy się do celu tej nocnej wyprawy. Tym razem ukwiał rozwinął czułki. Jego łacińska nazwa to Alicias mirabilis. Bez wątpienia jest jednym z najpiękniejszych zwierząt Morza Śródziemnego. Jego pień może mieć nawet metr, a czułki jeszcze więcej. Ukwiał reaguje na światło, chowając czułki. Trzeba uważać, gdyż powodują oparzenia. Misja wypełniona. Możemy wracać. Kończymy nurkowanie w cudownych wodach Krety. Żegnają nas ławice tysięcy ryb. Nie spodziewaliśmy się takiego pożegnania. Tajemnicza, gościnna Kreta pozostaje wyspą licznych niespodzianek.
Realizacja. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Daniel Wegner. Konsultacja biologiczna Wiesław Różycki. Czytał Marek Lelek.